Hejka, ze mną jest dzisiaj.
Natalia Games.
No właśnie, i nagrywamy. Nie wiem, czy tam teraz. Ale nuda. Dobra, ja muszę się uśmiechnąć. A masz taką animację, która nagrywa?
No mam taka jakby to robi cięcie wszystko.
Szkoda, bo ja jej nie mam.
Ona nie jest droga. 400 kosztuje.
Ale ja mam 200, 201.
Zamknij pozdro, jeżeli trzeba, to coś kupić.
No. Może hakerów sobie poszukamy?
No. Byłby dobry pomysł.
Czekaj, zatrzymam. Okej, jestem. Musiałam zatrzymać, bo coś musiałam. I dzisiaj będę prowadzić nagrywanie na Harley the Queen. I napiszemy.
Mam nadzieję, że nic się nie zdarzy.
Dobra. Dzisiaj będę trochę prowadzić. Poczekajcie, bo ja muszę do kogoś napisać, żeby nie drażnił mnie. I muszę jeszcze kanał napisać swój. Dobra. Papa. Aha, dwie dziewczyny mnie nagrywają. Bo to ja jestem te dwie dziewczyny. Poczekajcie, zaraz wracam. Sorki, mój brat trochę jest ten i ogląda Minecrafta, więc jeśli będziecie chcieli z nim grać, to piszcie w komentarzu. Zosia, jesteś? Dobra, ona jest. Liczy się.
Dobra. Oh my god.
Ale pamiętaj, ja nagrywam na hakery.
Dobra.
Nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too.
Czaj, pauzę zrobię. Jest. <gasps> Jakiś haker mnie zaprosił.
Haker?
Matko, zaprosić go?
No przyjmij, przyjmij go.
Matko boska.
Może nic się nie stanie, może to jakieś dziecko po prostu. Przyjęłaś?
Mama mnie
Przyjęłaś?
Tak, przyjęłam.
Dobra. Mam nadzieję, że nic się nie stanie.
Poczekaj, zaraz sprawdzam. Jestem. Matko boska, do mnie haker pisze. Hejka już. Napiszę do niej po prostu cześć. Boję się.
Co ona ci napisała?
Hello. I zakratkowało jej coś.
Na serio?
Myślisz, że to jakiś haker, nie wiem, czy tam.
Może coś tam...
Ale myślisz, że on jest prawdziwy, czy nie?
Jak się on nazywa?
Hak Bialek Eke?
To może być na serio haker, ale pewnie jakieś dziecko na pewno się bawi.
Ej, skąd on ma, wiesz, takie...
Login.
No właśnie, czekaj.
To jest straszne, bo ty przecież masz dość trudny login.
Matko, on odlicza!
Kilka?
Weź, on odlicza, on odlicza!
O matko!
Jest na 10. Czekaj. Dobra, jestem.
Ej, zlogowało mnie z mojego konta Stanley.
A ciebie też zaprosił?
Nie, nie zaprosił mnie.
Ale wylogowało cię.
Tak, wylogowało.
Ale on już nie odlicza, tylko 10, a ja napisałam A. Tak ciągle.
Dobra, to może napisz coś mu innego.
Sorki za klawiaturę, ale jeszcze tak głośno piszę. Napisałam, hejka, ja nagrywam, będziesz na i co tam u ciebie, co się stanie, czemu odliczasz? Matko, boję się.
Może nie będzie już odliczał.
Na pewno. Ale jak on nie odlicza, to czemu nie? <gasps> Matko, już jest na 8. 7. 6, 5. 4. 3. 2. 1 jest już. Boję się.
Piszę mu ciągle. Co się stanie?
Nie wiem. Może nic się nie stanie.
Ale będzie z tego druga część. Jak to chcecie.
Dobra.
Jest już na zero! Boję się hakerza.
Ja też się boję przecież.
Zaraz. Już mam login out! Sorki, musiałam przewinąć piosenkę.
To jest...
Bo ktoś jest na moim koncie. Zaraz zmieni status.
Może zmieni nawet hasło.
Czemu? Czemu ja? Czemu? To będzie z tego druga część, proszę was przyjechać. Matko Boska. Nie do niej. Do niego.
To jest straszne.
Oddaj mi konto. Hakerzy tak nie wiem. Jak oni? <gasps> Napisał diabełka w statusie?
Co on robi?
Sorry, co ja piszę, klasa?
Może wejdź na e-maila, może ci zmienił hasło.
Napiszę no niedawne hasło. Nie działa, jak to może być? Zaraz do was wrócę z nowym hasłem. Okej, już jestem z nowym hasłem. Ciekawe, czy zadziała, ale nie. Jak to możliwe? Może haker 1, 2, 3, każdy tak zmienia.
Ej, on
Znowu idę na pocztę.
zrobił coś.
Co? Aż mi z poczty.
Zmienił. Zmienił to wszystko.
Zaraz do was wracam. Okej, już jestem. A, dobra. Zosia mi wysłała, jakie może być no, trudne jest hasło. Bo to zwykłe wpisałam. Dobra, loguję się na konto. Zosia, skąd wiedziałaś, jakie może być hasło?
Nie wiem, no tak często zmieniają, no.
Ty też tak miałaś?
No też tak miałam, że zmienili mi na takie, no właśnie.
No. Ej, a on jeszcze do mnie pisze?
Widziałam, może pisze jakieś diabełki czy coś innego.
Nie, bo status miałam. Ej, dobra, bo jest już 9 minut w ogóle.
Takie przerwę.
I pędzę dalej.
Zmień hasło. Zmień hasło.
No zmieniam. Ej, czemu niepoprawny?
Ej, macie nie loguję konto.
<gasps> Login out znowu. Dobra, ja kończę ten odcinek i będzie druga część z niego. Pa!